Dzień dobry, kochani, jesteśmy na Siedmiu Kamienic
Państwu. Razem z Katarzyną z Częstochowa Info Video, bo to jest bardzo ważne.
i z Renatą Stasia-Betlejewską, tak?
Dzięki uprzejmości Kasi kręcimy kolejny reportaż, który zachęca właśnie Was, tych, którzy oglądają, nie tylko z Częstochowy, spod Częstochowy, ale też w ogóle i z okolic, i z całej Polski. Przyjeżdżajcie do Częstochowy. Dzisiaj zapraszamy na Siedmiu Kamienic do A Nóż Widelec. To jest ten punkt gastronomiczny, tak, restauracja.
Tak, tutaj.
Bardzo ciekawa, opowiedzą same właścicielki o tym, co tam przygotowują dla Was.
I pamiętajcie, po programie, żebyście łapkę w górę, subskrypcję na YouTubie, łapkę w górę na polubienia na Facebooku i pamiętajcie, przypominamy, w każdej knajpce, obojętnie, czy my ją akurat robimy, czy wy znacie, róbcie w tym roku choćby jedną potrawę zamawiajcie na święta, nie róbcie jej sami. Jedną zróbcie tą potrawę zamawiając w ulubionej restauracyjce. Nawet jeżeli troszeczkę was to drożej wyniesie, zróbcie to, żeby wesprzeć tych ludzi. Oni jak się odbiją od dna, mam nadzieję, że również innym pomogą w czymś, czy coś stworzą dla was i się odwzajemnią. Róbcie to, bo to jest bardzo ważne.
Słuchajcie, dlaczego to jest takie ważne?
Wesprzyjmy ich.
Bo oni wkładają w to serce. Zresztą zobaczycie sami zaraz wnętrze tego pięknego miejsca. Naprawdę nie przesadzam, ale jest tak przytulne, tak wspaniałe i każdego klienta wita się dokładnie, wita się z sercem, z uśmiechem.
Ja już idę, ty mów, a ja idę.
Już przed chwilą, szkoda, że nie byliśmy tu wcześniej, była stała klientka, która zresztą właśnie zamawiała między innymi potrawy wigilijne. Tam w oddali widzicie Jasną Górę, a w ogóle Siedmiu Kamienic jest jedną z najstarszych, jeżeli nie najstarszą ulicą w Częstochowie. To jest jedno z takich miejsc szczególnie odwiedzanych przez turystów polskich, zagranicznych. Ale pamiętajcie też, że A Nóż Widelec jest również umiejscowione jako drugi punkt gastronomiczny na ulicy Racławickiej. Tu jesteśmy na Siedmiu Kamienic i odwiedzimy właścicielki tego biznesu.
Dzień dobry paniom, czy możemy wejść do środka?
Oczywiście.
Widzimy, że już czeka na nas też i ciepła herbata i kawa. Ja sobie może zajmę miejsce obok A nóż Widelec, ulica Siedmiu Kamienic 7A. Dobrze pamiętam numer, jest taki szczególny. Tu jest z nami pani.
Aleksandra Politańska i mój pracownik, menadżer Klaudia Ściebura.
Proszę nam opowiedzieć o tym miejscu, o tej działalności, o pełnym zakresie, o ofercie, którą też macie dla swoich klientów, klientek.
To znaczy takim pierwszym lokalem, który otworzyliśmy, to jest lokal przy ulicy Racławickiej 18. Tam generalnie mamy takie dania kuchnie. Wyroby garmażeryjne posiadamy również tam własną wędzarnię i tam jest taka nasza siedziba, że tak powiem, pierwsza, główna. <laughs> Ten lokal został otworzony w tamtym roku, dokładnie w grudniu, czyli mija w tym momencie rok. Tutaj troszeczkę mamy inną kuchnię. Tu już oferujemy bardziej makarony, gnioki.
Skąd ten pomysł na potrawy włoskie?
Ponieważ na Racławickiej 18, tam w naszym lokalu, ludzie bardzo często pytali się też o inne potrawy, nie tylko kuchnię domową, ale inne potrawy. Nie chcieliśmy za bardzo mieszać, żeby mieć typowo jedną kuchnię tam, drugą tutaj i stąd właśnie pomysł, że tutaj troszeczkę inną tą kuchnię wprowadzimy i inne potrawy będą tutaj serwowane.
To miejsce, które tutaj odwiedzamy na Siedmiu Kamienic, no jest wyjątkowe. Osobiście mogę powiedzieć bardzo przytulne. Jest i zieleń, i jest pokazany ten taki mur. Skąd wziął się pomysł na urządzenie w taki, a nie inny sposób?
To chyba muszę zawdzięczyć tutaj mojemu mężowi, że tak powiem. Mój mąż tutaj od początku, gdy wynajęliśmy ten lokal, miał pewną koncepcję na to i tak naprawdę to on zaaranżował całe to miejsce. To jest tak jakby takie jego, że tak powiem, dziecko. <laughs> Co prawda jest bardzo malutki ten lokal, ale otworzyliśmy go typowo z myślą o sezonie letnim. Bardzo marzyliśmy o tym, żeby mieć ogródek letni, żeby ludzie mogli się spotykać. Tym bardziej, że już w tym roku odbyły się, mimo tej pandemii, która tak no niestety jest z nami cały czas, koncerty. Zapraszaliśmy tutaj młodych ludzi, którzy chcieli się pokazać.
Właśnie dać też możliwość takim młodym artystom pokazania się, tak, żeby sobie przyszli, to jest też możliwość dla nich dodatkowego zarobku, ale też dla nas, żeby pokazać się z takiej innej strony. Mało miejsc jest w Częstochowie, gdzie można spędzić czas przy muzyce na żywo, przy dobrym jedzeniu, przy, nie wiem, jakimś alkoholu, tak, żeby sobie po prostu posiedzieć, wspólnie spędzić czas, gdzie teraz przez tą pandemię tak jakby jest to wszystko ograniczone.
To prawda.
I myślę, że ludziom bardzo tego brakuje, brakuje takiej bliskości, spotkań, normalności. Więc wydaje mi się, że to przede wszystkim będzie takie miejsce w przyszłości, jeśli oczywiście sytuacja nam pozwoli, na to, żeby można było zrobić tutaj coś takiego innego, gdzie naprawdę inne lokale faktycznie, no po prostu jest ich mało. Mało takich lokali, gdzie jest ta muzyka na żywo.
Chcemy stworzyć tutaj takie miejsce, żeby ludzie czuli się dobrze, żeby chcieli do nas wracać, żeby po prostu można było spędzić miło czas ze swoimi przyjaciółmi i mamy nadzieję, że nasz, że tak powiem, cały personel sprawi, że po prostu to będzie miłe miejsce otaczające ludzi dobrym smakiem.
Mogę powiedzieć już sprawił, bo ja już mam pomysł na to, co u Państwa zorganizować, o ile oczywiście Państwo wyrażą na to zgodę. Myślę, że to nie tylko miejsce koncertów, ale i miejsce spotkań, warsztatów dla lokalnych. Doszły mnie słuchy, że oprócz, tak jak Pani wspomniała, czy warsztatów kulinarnych dla dzieci, czy spotkań właśnie dedykowanych najmłodszym, jesteście też zaangażowani w różnego typu działalność na terenie tego miasta. Proszę opowiedzieć o tym.
To znaczy bierzemy udział w każdej tak naprawdę akcji charytatywnej, w której jesteśmy oznaczeni, bo bardzo często ludzie w wiadomościach prywatnych na przykład, bądź w jakichś postach na Facebooku oznaczają nasz lokal jako propozycję współpracy w pomocy na przykład chorym dzieciom. Zawsze staramy się właśnie włączać w takie akcje, tak, pomagać, przekazywać różne bony, no i wspomagać, nie wiem, czy podarowaniem jakichś ciast, naszych wypieków, czy voucherów. No po prostu
Akurat teraz też takim aktualnym tematem jest świąteczna zbiórka, którą prowadzimy. Ta świąteczna zbiórka to jest zbiórka dla schroniska w Częstochowie.
to już jest czwarta edycja, prowadzimy to od początku otwarcia lokalu.
Tak.
Muszę powiedzieć, że jesteśmy miło zaskoczeni, bo zawsze, <laughs> zawsze tak naprawdę dwa pełne auta takie dostawcze jadą do tego schroniska, za co bardzo dziękujemy naszym klientom i ludziom, którzy tak naprawdę dowożą te wszystkie rzeczy, koce, karmy, legowiska, tak bardzo, bardzo z tego miejsca chcieliśmy
Tak.
Muszę powiedzieć, bo którego tematu nie dotknę, tam już Państwo są.
podziękować.
Proszę jeszcze opowiedzieć coś na temat działalności.
To znaczy teraz tak, Wigilia jeszcze dla osób bezdomnych. Co roku również uczestniczymy w takiej akcji pomocy właśnie dla bezdomnych osób w Częstochowie. Dowozimy tam nasze produkty. Pierogi ręcznie robione z kapustą i z grzybami, rybę czy tam różne ciasta. Zawsze dowozimy, generalnie zawsze ta Wigilia była 24, teraz jest chyba ta data zmieniona na 23 grudnia. I taka Wigilia dla tych bezdomnych osób jest organizowana, dlatego też tam się włączamy zawsze w tą akcję. W tym roku jest akcja jeszcze Wigilia na piątkę.
Tak. I to jest zostajemy nominowani przez inny lokal i będziemy dowozić w dniu Wigilii posiłki dla osób, dla szpitali, tak?
Tak, dla szpitali.
Dla personelu szpitala.
No, przy pierwszym lockdownie, że tak powiem, też dowoziliśmy do szpitali posiłki w ramach tego, że no, pomagają ludziom, tak, ratują ich życie. Więc przy tym pierwszym lockdownie dowoziliśmy do szpitali też posiłki. Często tacy zwykli ludzie zastanawiają się, czemu tak naprawdę polecamy konkurencję, ale myślę, że to jest czas i to jest miejsce w tym momencie, że po prostu trzeba sobie nawzajem pomagać, bo jeżeli tego nie będziemy robić, to nie mamy możliwości przetrwania.
Świetnie. A w takim razie przejdźmy w końcu do tego pysznego jedzenia. Co jest takim sztandarowym daniem, co jest najczęściej zamawiane, co Państwo by chcieli zareklamować na najbliższe święta?
To znaczy tak, generalnie codziennie mamy takie standardowe menu, z którego można skorzystać przy ulicy Racławickiej 18, tam w naszej tej kuchni domowej. Aczkolwiek codziennie mamy nowe dania dnia. 2, 3 rodzaje, dwie zupy do wyboru, czyli to są dania, które się codziennie zmieniają, tak? Można sobie zamówić coś innego niż ze stałej oferty.
Zaczęliśmy od wędzarni tak naprawdę ryb.
Ryb.
Na początku to były same ryby, głównie pstrągi. Po tych pstrągach potem już troszeczkę było większe zapotrzebowanie, bo ludzie po prostu sami mówili, a może byśmy zrobili to, to byśmy chcieli, więc szef stanął na wysokości zadania i zaczęliśmy wędzić głównie wędliny.
Odkryliście Państwo coś, co Was znacznie różni od konkurencji, ale jednocześnie tą konkurencję wspieracie w ich działalności gastronomicznej.
Tak.
Czyli słyszę ciągle o mężu, który inspiruje, tak?
A męża nie ma, męża dzisiaj nie
<laughs>
Męża nie ma, <laughs> aczkolwiek no tak jest,
ma.
Ale wspiera kobiety.
tak.
Tak.
No w naszym lokalu również są wyroby garmażeryjne. Produkujemy sami, że tak powiem, robimy pasztety, zimne nóżki, galaretki drobiowe, sałatki. No wszystko tak naprawdę, co jesteśmy w stanie zrobić. Mamy tak naprawdę wspaniałe kucharki, panie, które też pracują od samego początku w naszym lokalu.
Utrzymywane. Nawet jeśli to jest mniejszy wymiar godzin, to i tak współpracujemy ze sobą cały czas. Cały czas mamy ze sobą dobry kontakt. W ogóle jako w pracy mamy taki bardzo rodzinny klimat między sobą. Tutaj nie ma jakoś tam, że ktoś się z kimś nie zna, jakoś tam jakoś się nie dogadują, tylko każdy naprawdę z każdym i utrzymuje te kontakty poza pracą. I naprawdę to Każdemu życzyłabym takiej pracy, żeby spotkał takich ludzi, żeby
Aż mi jest miło.
Ale to się czuje, ale muszę Paniom powiedzieć, że w momencie, kiedy ja tutaj weszłam, a jestem tutaj pierwszy raz, natomiast już miałam przyjemność skosztować Waszych świetnych dań, naleśników ze szpinakiem i pierogów ze szpinakiem, które uwielbiam zresztą, ale tam było czuć już serce w tych daniach, ale czuć serce i naprawdę fajną atmosferę tutaj w lokalu, rozmawiając też z paniami.
pracował w takiej atmosferze.
Ja jestem pod wrażeniem, bo ja też jestem nauczycielem akademickim i uczymy studentów, jak zarządzać przedsiębiorstwami i często kładziemy nacisk, żeby tworzyć taką przyjacielską atmosferę, która buduje przyszłość każdej firmy, a ja tutaj to widzę i naprawdę jestem pod wrażeniem, że i właścicielka, i pracownik mówią chórem o czymś, co jest wspólne i dotykacie tego z jednej i z drugiej strony.
To znaczy,
To jest nadal ten lockdown panuje, tak? Czy jest coś, w czym władze miasta mogą Państwu pomóc? Czy to pracownikom, czy to właścicielom?
wie pani co, no do tej pory no jakby nikt nas się... Jest pani chyba pierwszą osobą, która o to zapytała, tak? No nikt do nas nie wyszedł z taką inicjatywą, jak nas wspomóc, tak? To są wszystko tak jakby działania ludzi, klientów, nasze, takie, żeby po prostu przetrwać ten czas ciężki. No co możemy powiedzieć miastu?
Czy są jakieś może pomysły z Waszej strony, co można by było, w czym można Was odciążyć, w jakich kosztach?
Tak, rozmawialiśmy o tych dowozach, bo podczas tej pierwszego lockdownu tak naprawdę wszystkie parkingi były bezpłatne, co dla nas jako teraz głównym zarobkiem, gdzie są dostawy, ten parking też to jest jakaś duża kwota, tak, jeśli chodzi o zapłatę.
Pierwszego lockdownu.
Jeżdżą w tej chwili 3 auta, jeździ 3 kierowców, parkingi były bezpłatne, teraz znowu trzeba za nie płacić i jeszcze jest kwota o wiele wyższa niż była przed pierwszą falą pandemii, więc to na pewno jako, myślę, taki jeden z niewielu punktów, które na pewno miasto by powinno spełnić.
Mhm.
Tak, no poza tym no, my nie wynajmujemy, że tak powiem, lokali od miasta, więc no też nie możemy powiedzieć i zaproponować im, że po prostu, no nie wiem, jeżeli bym wynajmowała od miasta, no to wyszłabym z inicjatywą, że po prostu, żeby faktycznie ten czynsz obniżyć.
Miasta.
No tutaj no nie możemy też nic zasugerować.
Państwo też sprzedają alkohol, czy to ewentualnie kwestia opłat koncesyjnych, tak?
Tak. Jak najbardziej. No niestety ten...
Tak, bo naprawdę ten lokal jest otwarty rok czasu, jest wykupiona koncesja i my z tej koncesji tak naprawdę nie korzystamy, ponieważ nie sprzedajemy alkoholi na wynos, tak?
<laughs>
Nie sprzedajemy ani drinków na wynos, tylko tak naprawdę samo drugie dania, jedzenie, tak? Nie alkohol, także to też na pewno tutaj jest takim Dużym kosztem.
A zapytam jeszcze, bo pytaliśmy w innych restauracjach o to, czy Państwo są przygotowani na sytuację, kiedy macie do czynienia z tak zwanym świadomym ekologicznie klientem, który przychodzi do Was ze własnym pojemnikiem na posiłek. Czy jesteście przygotowani na takie sytuacje, że zapakujecie ten obiad klientowi, czy ewentualnie w przyszłości można by było coś takiego wprowadzić?
My byśmy chcieli, tak, my byśmy chcieli, dla nas to nie jest żadną przeszkodą, bo to nie jest...
Przepisy stoją na przeszkodzie, rozumiemy.
Tym bardziej, że opakowania no, ekologiczne, takie papierowe są bardzo drogie.
Teraz też prowadziliśmy opakowania, tak naprawdę torby papierowe, korzystamy z ekologicznych słomek i tutaj też byśmy chcieli wprowadzać jak najbardziej i opakowania jednorazowe takie ekologiczne i sztućce, ale to jest tak duży koszt i tak naprawdę też boimy się tego, czy ludzie będą chcieli dopłacać za koszt tego opakowania jednorazowego. Takiego ekologicznego, tak, bo to już zupełnie inny koszt od plastiku.
Koszty opakowań i koszty transportu to jest coś, co
Tak.
Tak.
zwiększa wysokość opłaty za zadanie.
Dokładnie.
To jest coś, co widnieje w rachunku, tak? Więc jeżeli rozumiem, że jeżeli miasto by przychylne było dla Was, jeżeli chodzi o te opłaty, tak, to Wy w pewnym sensie
Dokładnie.
Jesteśmy otwarci.
bylibyście przychylni dla klientów, tak?
<laughs> Tak.
Oczywiście.
Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje, zresztą jak zawsze.
Czy Panie może tak z uwagi na zbliżające się święta macie może jakąś taką wiadomość dla swoich klientów, dla innych, którzy mogliby tu przyjść?
To znaczy tak, no przyjmujemy jak co roku, przyjmujemy zamówienia wigilijne. W swojej ofercie mamy, zaczynając od zupy grzybowej, barszczu, po pierogi z kapustą i z grzybami, uszka, różne piewe, schaby, kapusty z grochem i kapusty z grzybami, tak naprawdę wiele, wiele innych.
Powędzarnie.
Naszą ofertę można zobaczyć na naszym portalu społecznościowym Facebooku. Powędzarnie oczywiście. No zapraszamy serdecznie do składania takich zamówień.
Zamówienie można składać do 20 grudnia. Odbiór będzie 23 grudnia od godziny 8 do godziny 14. Jest tak naprawdę, oferta jest bardzo szeroka i każdy znajdzie coś dla siebie, bo i ciasta, i różne słodkości. Też teraz wprowadziliśmy catering sylwestrowy, jeśli ktoś, no bo wiadomo, przez te warunki, jakie panują obecnie, nie ma możliwości, nie wiem, pójścia sobie na salę, tak, zorganizowania imprezy okolicznościowej w większym gronie, dlatego proponujemy cateringi sylwestrowe do domu. Też mamy bardzo fajny zestaw, także można sobie zobaczyć na Facebooku właśnie, ewentualnie można napisać na naszego maila, też oczywiście odeślemy odpowiednią ofertę. Wiele możliwości, żeby jakoś wypełnić ten czas.
Poproszę podać numer telefonu, na który można dzwonić i maila.
733 733 332 to jest numer do lokalu przy ulicy Racławickiej 18. Maila a.nóżwidelec bez polskich znaków @o2.pl.
Świetnie.
Spokojnie.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również.
Życzymy Paniom wesołych, zdrowych i pogodnych świąt. I trwajcie z nami naprawdę w tym cudownym miejscu. Miejmy nadzieję, że spotkamy się w nowym roku z tymi samymi uśmiechami, z tą samą pozytywną energią.
My również dziękujemy bardzo i życzymy również Paniom wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Wesołych świąt, tak?
Tak.
Oby lepszego roku 2021 dla nas wszystkich. Żebyśmy się spotkali może w takiej normalnej atmosferze, bo brakuje nam tych pełnych sal klientów. I żebyśmy po prostu wrócili do normalności, żeby to jakoś tak już inaczej wyglądało.
A nóż widelec. 7 Kamienic 7A 733 733.
332.
Pamiętajcie.